Witam wszystkich, tu Hikomikos. Nie no, żartuję. Snorlax jest niezastąpiony. Witam wszystkich, tu Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłkę od Manueli. Jest to przesyłka ze Szwajcarii i są w niej karty Pokemon. Zaraz tą przesyłkę otworzę i pokażę wam, co jest w środku. Jeśli oczywiście bateria przedtem mi się nie rozładuje, ponieważ już mi się świeci pustką. Świeci pustkami, tak, pustką. Miałem nagrywać może w innym języku, nie wiem, po niemiecku czy tam po angielsku, ale mówię, nagram po polsku. O, ale pięknie. I tutaj mamy Arceus, Arceus German, Schwarz und Weiß German. O! Zupa, zupa. German HS Entfesselt. I tak, może pokażemy po kolei. Dodu, Driftlon, Barszwa, Kleinstein, Kaumulat, Goldini, Fukano, Zirpuse, Magnetilo, Menki, Meditate, Mauzi. <clears throat> Zapomniałem dodać, że karty w języku niemieckim występują, nazwy Pokemonów występują w ojczystym języku, każdy jest przetłumaczony. Europe, Shanks, Knilz, <laughs> Pionskora, jak piosenkarka, czy co to? Praktycznie. <clears throat> Starali, Gechweja, o nie wiem, Flurmel, Zubat, Stadium, Supporta, Trainer, Supporter, Pantimini, Hydropi, Nincada, Pachirisu, Paras, Pikachu, Plinfa, Rihon, Roselia, <clears throat> Sandan, Tanhel, Bica, Bamelin, Bisazam, Haspiror, Kikugi, Panflam, Kingplim, <laughs> Wadribie, Krebskrops, Gibunkel, o, Lavados, Roserade, C, Arkani, Bidofas, Kapilc, Kinoso. Dragoran FB. O. Bojelin. Knarksel. Krankrack. C. Hipopotas. Szlalpor. Magmar. O, <laughs> Morabel. Maskeregen. Metang. Milotic. Minon. Kraumurks. Kaumaup. Pinsir. Relicanth. Rizeros. Roserade. Panzareon. Staravia. Wow, sporo tych kart, szczerze mówiąc. Już nie wiem, czy mi baterii wystarczy na... I tak. Wow. Okej. Coś tu chciałem powiedzieć, że to jest trade. To za chwilkę. Tu mamy to pudełko magiczne, które już można schować. Światło nadal miga, że słaba bateria. No to zobaczymy, ile wytrzyma. HS, un... Okej, otworzymy tą. Czy może nie, wstrzymamy się z tymi na potem, a spróbujemy trade otworzyć. Black and White. Reshiram. Full Art. Wow, po japońsku jest o wiele bardziej niesamowitą kartą, ponieważ nie mogę opisać tego słowami. Tutaj tło jest tak wypasiony wzorek, lepszy niż na Alflitograf. <clears throat> Tu mamy chyba Kyurem. Nie pamiętam jego nazwy. Bardzo fajny holo. No i powiedzcie mi, to jest Tornadus japoński. Holo. Reshiram. Holo. Tornadus. Holo. <clears throat> Emboar Holo. Tak, tutaj mamy jeszcze... Tego wam nie powiem już nazwy, jak się nazywa holo. Piękne te holosy. Myślałem, że one są bardziej wieśniackie, ale one są wieśniackie tylko w angielskiej wersji. Zoroark. Japoński, super. Trener sędzia. Pokemon Catcher. Zekrom.
Arceus. Fajny hologram ma. Tak jak na podróbkach niektórych w Polsce. <clears throat> Victini holo. Bardzo fajny. Red Collection. To jest... Tak. I jeszcze tu mamy... Nie wiem, chyba nagram drugą część. Flamara, Duflor, Blitza, Stolrak, Metang, Slejmok, Pinsir, Raichu, Ratikar, Sichla. <clears throat> Nie wiem, jeszcze chyba pół minuty zostało. Ja nie pamiętam, ile miałem czas, miejsca wolnego. Więc coś tak szybko, bez mówienia nazw, po prostu chyba zacznę pokazywać te karty. Ale fajnie. Skuntank, Togetic, Unknown i tak dalej. O, fajny.